Siemaneczko, ziomeczki, jestem Prolesiu i dzisiaj nagrywamy, to nic nie nagrywam. Będziemy dzisiaj... Jestem głupi. Dobra, dzisiaj nagrywamy... Ojej. No właśnie. Dzisiaj nagrywamy oczywiście, budujemy dzisiaj dom. Dzisiaj nagrywamy, że będziemy dzisiaj budować dom. Tutaj już zbudowałem moją zbrojownię, tylko nie dokończona oczywiście jest, bo ja muszę tam jeszcze zrobić. Miałem letkę z pracy akurat, bo kolega dołączył do tego świata. Nie online. Bo szczerze mówiąc online, bo jak inaczej. I patrzcie, tutaj zrobimy windę w dół. I tutaj musimy jeszcze tutaj to zrobić tu, takie tam. Tylko to zrobić. Musimy to zrobić to inaczej. Tylko to zrobić ładnie. Jak chcecie to zrobić ładnie? Musimy to zrobić ładnie. Bo jak chcę zrobić ładnie. Musicie postawić tu skrzynki. Jedna odległość, skrzynka. Dwie oczywiście. I tutaj. I na ziemi oczywiście, albo po boku. Okej. Także jeszcze tutaj, tylko musimy tu zrobić taką piękną ściankę. Tu. Zrobiliśmy tylko. What happen? Apple pen. Okej, tu będzie dalej. Słuchajcie. Naprawdę ja się cieszę z tego powodu, że mój kolega to zrobił. Szczególnie mówiłem wam w pierwszym odcinku, że mój kolega stworzył tą, wiecie, tą jakby dziwną, taką typową kwadratową, tylko wiecie, taka zaczętą. I to się dowiedziałem od innych, którzy tu są. I on rozdaje prezenty i właśnie patrzcie, rozdał mi takie prezenty, że szok i właśnie on mi dał mi na beacon.
Dlaczego? Się tego nie wiem. Nie wiem, dlaczego mi dał, że po prostu chyba daje to tylko dla youtuberów. Na przykład jak ja. Nie wiecie. Ja sobie tak dawał, dawał, aż mi dał. W końcu. I dał mi uczciwy typ. Mamy zrobione. I mogę właśnie przez to zrobić beacon, tylko muszę jeszcze tam wszystko zrobić, sobie craftować beacon, którego jeszcze nie mam właśnie. Będę jako trzeci chyba z tej mapy, który będzie miał beacon. Ale ogólnie tych dwóch, które mają beacony, to naprawdę oni mają takiego farta do beaconów, bo oni dostali jeszcze to za darmo. Za darmo, nie wiem dlaczego. Tylko, ale powiedzieli, że to byli pierwsi w Minecrafcie i pierwsi w Minecrafcie. Dwóch pierwsi w Minecrafcie dostają darmowe beacony i nie wiem dlaczego sterowali ten beacon. I właśnie przez tu. I właśnie tego teraz daję wam informację. Dzisiaj trochę tutaj tego zbudujemy. Tutaj ziemię, tutaj wszystko. Powiem dzisiaj teraz tą podłogę. I w następnym odcinku zrobimy pełny domek, oczywiście. I na pewno tutaj coś zrobimy. Bo właśnie, bo mogę tylko maksymalnie ludzie tylko 15 minut nagrywać. Więcej nie mogę, bo potem muszę się tam logować. Do tego, że mogę więcej. A tam sobie ustawiam w ustawieniach, że chcę więcej nagrywać, czyli tak wiecie, dłużej. No to mi nie pozwala. Więc proszę YouTube, proszę mi to zrobić, bo ja chcę nagrywać sobie nowe odcinki. Ogólnie Okej. W następnym odcinku dokończymy oczywiście to i to już dzisiaj na razie na koniec tego odcinka. Nara.